Bardzo dobrze wymieszane resztki. Zresztą system bezorkowy bardzo dobrze się sprawdza w gospodarstwie. Wszystkie uprawy są uprawiane systemem. Uprawa zaraz siew jęczmienia ozimego po rzepaku. Jęczmień jest bardzo ważnym ziarnem w procesie produkcji, na konsumpcję. Dlatego jest w strukturach zasiewów występuje jego bardzo wysoki udział. 20 września dzisiaj dosiewane jest ostatnie pole. Można zobaczyć ładnie. O, widać ziarno zaprawiane.